Możemy? Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w ten piękny piątek, popołudnie dwudziestego dziewiątego września na konferencji prasowej mojego kandydata Partii Zieloni w ramach Koalicji Obywatelskiej do Sejmu i przede wszystkim aktywistę w ruchu miejskim i w ruchach dotyczących ochrony środowiska. Mam okazję przedstawić Państwu kilka inicjatyw, inicjatyw, które dzieją się równocześnie do tych rzeczy najważniejszych, czyli do wyborów w Sejmie. Organizacje społeczne stworzyły dwa takie bardzo ważne dokumenty. Jest to chyba pierwszy przypadek w historii naszego państwa, kiedy społecznicy tak bardzo aktywnie przed wyborami biorą właściwie przyszłość w swoje ręce, ponieważ chcą, wymagają wręcz od przyszłych polityków stanowczych działań. Pierwsza taka inicjatywa to jest Manifest sto dni. To jest bardzo ważna inicjatywa społeczna, która zakłada bardzo silną, bardzo dużą reformę klimatyczną, reformę edukacji, potężny aspekt środowiskowy, który ma wymusić na przyszłych posłach działania na rzecz klimatu, bo już chyba wszyscy mamy świadomość, że zmiany klimatyczne, te zmiany bardzo niekorzystne dla nas, wręcz niebezpieczne w niektórych rejonach świata, są przyczyną wielu rzeczy, które się dzieją. Kolejną taką rzeczą bardzo ważną, szczególnie w, w kontekście ostatnich lat, w których to PiS tak zdewastował nie tylko politykę, ale i przede wszystkim lasy państwowe, rabunkową gospodarką, traktując je jako właściwie prywatny bankomat. Jest druga inicjatywa, o której chcę wspomnieć. Jest to Manifest Leśny Organizacji Ruchów Społecznych. Tu jest dziesięć punktów, o które społecznicy walczą. Trwa akcja zbierania podpisów u polityków. Jako Zieloni możemy się pochwalić tym, że jako jedni z pierwszych podpisaliśmy zarówno jeden, jak i drugi dokument. Manifest Organizacji i Ruchów Społecznych dotyczący lasów jest bardzo ważną propozycją, wskaźnikiem, wręcz wskazówką, przepraszam, co robić, jak działać dalej. Tu widzimy, ile znanych organizacji, tak, jest bardzo dużo organizacji, które są, że tak powiem, markami sam w sobie, chociażby Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot, Ekounia, Greenland, Greenpeace, Inicjatywa Dzikie Karpaty i tu również z tym piernikiem nasza nieoficjalna toruńska organizacja, czyli Społeczni Opiekunowie Drzew. Też mieliśmy okazję podpisać, poprzeć tą instytucję, to, przepraszam, tą, ten projekt społeczny. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ lasy mają bezpośredni wpływ na klimat, są bardzo dużym rezerwuarem dwutlenku węgla, a poza tym mają mnóstwo ważnych aspektów społecznych, kulturowych, także finansowych, ale można to wszystko pogodzić we wspólny sposób, tak żeby te lasy były zachowane dla przyszłości, dla przyszłych pokoleń i jednocześnie spełniały swoje funkcje do tej pory. Niedawno też miałem okazję podpisać jako ja, jako ja, Sylwester Jankowski, jako kandydat do Sejmu, ten manifest leśny, ponieważ mówię, trwa zbiórka tych podpisów. Chodzi o to, żeby jak najwięcej osób zaangażowanych w przyszłą politykę, jak najwięcej kandydatów chciało się tym wszystkim zająć. To są jakby takie dwie rzeczy ogólnospołeczne, natomiast to, o czym mówiłem na początku, ja będę kandydował do Sejmu z miejsca dwunastego, czyli dość odległego na liście, które mi przypadło, i chciałbym tu przy okazji powiedzieć o kilku rzeczach, które są dla mnie najważniejsze i tu też postanowiłem sobie je tak wypisać. Część tych rzeczy, pierwsze punkty doskonale oddają to, co cały czas walczymy w Toruniu, o czym mówimy od wielu, wielu lat, czyli bezpieczeństwo klimatyczne mieszkańców, odbetonowanie miast i miasteczek. Musimy zrozumieć, że podstawą przyszłych pokoleń jest ich bezpieczeństwo klimatyczne. Nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której kosztem przyrody bezmyślnych działań, tak jak ma to miejsce w wielu przypadkach, dochodzi do zniszczenia bardzo cennych fragmentów przyrodniczych. Zresztą też miejsce, w którym się znajdujemy, czyli Park Naturalny Wrzosowisko, nie jest przypadkowo tym miejscem wybranym. Jest to przykład takiego miejsca, gdzie dzika przyroda świetnie sobie radzi sama, a jest zagrożona działaniami urzędniczymi. Wsparcie dla prawdziwie ekologicznego i lokalnego rolnictwa. Tak? Wiemy, że podstawą wszystkiego no, jest żywność. Bez tego się nie da. Musimy dołożyć wszelkich starań, żeby to rolnictwo przestało być takie masowe, schemizowane, przemysłowe i zachęcić do tego, żeby powstawało po prostu jak najwięcej takich lokalnych, społecznych działań rolniczych. Gruntowna reforma lasów państwowych i społeczny nadzór nad lasami to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Jest to związane też z tą inicjatywą organizacji w ramach tego manifestu leśnego. Ochrona praw zwierząt, ochrona wody, zmniejszenie zanieczyszczenia powietrza to są wszystko aspekty bardzo ważne społecznie, polityczne, ekonomiczne, które o których chciałbym, jeżeli by mi się udało w tym Sejmie zaistnieć, po prostu mówić. Sprawiedliwa transformacja energetyczna to jest bardzo ważny temat, ponieważ mamy świadomość, że przemysł energetyczny generuje bardzo duży ruch, bardzo duże zanieczyszczenia, więc zmniejszenie tego, rozdrobnienie, utworzenie społecznych elektrowni daje możliwość takiego bezpieczeństwa energetycznego. Rozwój transportu publicznego, likwidacja wykluczenia transportowego oraz odejście od żeglugi śródlądowej. Teoretycznie wydaje się to tak oczywiste, natomiast wiemy, że przez wiele lat wszystkie poprzednie rządy skutecznie niszczyły lokalny transport. Było to związane tak naprawdę z konkretnymi pieniędzmi, które można było z tego uzyskać. Innym ważnym punktem w tym, o czym chcę mówić, jest likwidacja naruszeń praw człowieka w obszarach związanych z prawem kobiet i prawem mniejszości. Ja jako z krwi i kości zielony w ogóle strasznie cierpię z tego powodu, że musimy mówić o prawach kobiet. To jest niedopuszczalne. Kobiety powinny mieć te prawa od dawna takie same jak ta druga, brzydsza część społeczeństwa, a nie mają i muszą o to walczyć. To jest karygodne, niedopuszczalne. Prawo do aborcji, wszystkie inne rzeczy powinny być dawno załatwione tak, jak, pod, jak chcą tego kobiety. Reforma systemu edukacji, to wiadomo, o tym każdy wie, nie musimy chyba mówić o tym, co się dzieje, to jest ogólnopolski problem z tym, co w szkołach zrobił minister, minister Czarnek. Dwa ostatnie punkty. Rozdzielenie Kościoła od państwa oraz rozliczenie szkodliwej działalności PiSu. To jest niezbędne do tego, żeby w przyszłości państwo polskie mogło funkcjonować normalnie. To po pierwsze. Po drugie, żeby Kościół był Kościołem, nie był tubą propagandową jedynej partii, która rządzi. A po trzecie też, żeby w przyszłości inne partie nie miały takich podobnych zapędów, żeby ten Kościół do tego typu działań wykorzystać. I ostatnim, dwunastym punktem, jak to dwu, zielona dwunastka, jest wsparcie dla małych i średnich firm oraz wsparcie dla młodych ludzi zaczynających dopiero karierę zawodową. W tej chwili młodzi ludzie, którzy kończą szkołę, nie mają doświadczenia, są w bardzo ciężkiej sytuacji, niejednokrotnie godzą się na byle jaką pracę za byle jakie pieniądze i bardzo często nie stać ich też na własne mieszkania, więc jest to bardzo duży, złożony program, problem ekonomiczny. To tak w skrócie wygląda. Jakieś pytania?
Sylwestrze, jak zmienić to w skali ogólnopolskiej, jak w lokalnej skali widzimy wszyscy na własne oczy, trudno udaje się przebić z tymi zielonymi postulatami.
Tak, natomiast musimy zacząć właśnie od tych lokalnych działań, ponieważ ta świadomość ekologiczna urzędników jest jeszcze niestety głęboko w lesie, choć jest to złe porównanie. Natomiast na przestrzeni ostatnich lat widzimy, że coraz więcej o tym się mówi. Mało tego, widzimy, nawet urzędnicy w mieście czują to, co się dzieje z klimatem. Nie da się po prostu przejść nad tym.
W Toruniu czują?
Niektórzy czują.
Którzy?
Ci niżsi z średniego szczebla. Tak to wygląda, ponieważ no, znamy urzędników, rozmawiamy prywatnie. Niestety ze względu na despotyczny sposób zarządzania Urzędem Miasta w Toruniu pewne informacje wychodzą od urzędników tylko w rozmowach prywatnych. Wielu z nich znamy, wielu nas wspiera, ale niestety musi to robić po cichu, więc jest szansa, żeby to zmienić. Natomiast dużo prościej byłoby zmienić to, jeżeli zmieniłoby się prawo, tak? Dlatego ważne jest, żeby o przyszłości klimatycznej Polaków mówić w Sejmie i zrobić tą ustawę klimatyczną, na podstawie której można by było wprowadzić wiele realnych działań pożytecznych dla bezpieczeństwa klimatycznego.
Czy miejskie plany zagospodarowania przestrzennego danych obszarów powinny być rozstrzygane w drodze referendum, pana zdaniem, lokalnego?
Znaczy ja nie wiem, czy referendum byłoby konieczne w sytuacji, gdyby urzędnicy byli świadomi tego, czego oczekuje.
No ale widzimy, że w wielu przypadkach nie są.
Nie są.
No.
Tak, myślę, że to by było zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Znaczy mnie w ogóle w Toruniu boli to, że pojawiają się konsultacje społeczne, ale w sytuacji, w której miasto ma już gotowy projekt i mówi, tu jest projekt, my zrobimy wam tak, co wy na to. Konsultacje społeczne, żeby miały ręce i nogi, powinny być przed tym projektem z zapytaniem, czy w ogóle społeczeństwo tego chce. Tak, rozbudowa skrzyżowania przy dworcu wschodnim.
Mhm.
Przecież to był klasyczny przykład tego. Wszyscy, którzy brali udział w tych konsultacjach, mówili nie, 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 po co nam to? Natomiast miasto mówi, ale my już mamy projekt. Tak, no więc nie tędy droga. Więc referendum w takim wypadku, w takim urzędzie, jakim jest magistrat toruński, jak, na, jak najbardziej jest dobrym rozwiązaniem. Natomiast wydaje mi się, że gdyby zmienić prawo, dać większe możliwości obywatelom i zmusić urzędników do słuchania tego, co chcą mieszkańcy, myślę, że to by było wystarczająco.
A propos tych projektów i konsultacji, już chyba wszystkim znana sprawa toruńskich bulwarów i raportu Najwyższej Izby Kontroli. Tam przekonsultowano projekt w latach dwa tysiące trzynastym, czternastym, nawet w szesnastym odbywały się spotkania, a potem Najwyższa Izba Kontroli wskazuje, że pan prezydent w projekcie budowlanym realizował inny projekt. Jak to jest możliwe?
Bo to jest Toruń właśnie. No niestety samowola urzędnicza e, Jak się jest tyle lat u władzy, może komuś wydaje się po prostu, że można mu wszystko. To, co się dzieje na bulwarze, w ogóle sama idea, dla mnie jest to karygodne, niedopuszczalne. Tak? Zostało naruszone i zniszczone dziedzictwo. Przy okazji, co prawda, to, co teraz odkryto, jest jeszcze innym tematem, osobnym, tak? Natomiast jakby ograniczając się tylko do tych kiosków ruchu, które tam będą, to jest zupełnie niepotrzebne, zniszczone. Nie powinno na tym pierwszym etapie, kiedy to było konsultowane nie wiem z kim, powinno zostać to zakazane. Natomiast prezydent Torunia ma moc sprawczą i zrobi wszystko, co mu się wydaje najlepsze, bo tylko on ma rację.
W wielu miastach powstają już zielone bulwary nadrzeczne. To nie jest to kierunek, w którym powinniśmy iść, a nie kierunek na wszelką cenę puszczania tam ruchu drogowego. Czy w ogóle ruch drogowy w centrach miast to jest dobry pomysł?
Znaczy jednym z postulatów, który tu jest tylko rozwinięty szerzej, ja Państwu wyślę, to jest wyprowadzenie ruchu tranzytowego z miast, ponieważ to jest bardzo duże zagrożenie, szczególnie w przypadku i dla starówki zanieczyszczenie powietrza, i dla mieszkańców zwyczajnie natężenie ruchu. W wielu miastach na świecie rozbiera się czteropasmowe drogi w środku miasta i robi tam zieleń. U nas się niszczy zieleń, żeby pobudować torowisko. Więc no niestety jesteśmy jeszcze gdzieś tam w średniowieczu.
Ja bym poprosiła, żeby pan powiedział o tych najważniejszych postulatach, ponieważ jak widać, spóźniliśmy się.
Od początku. I no, sorry, spokojnie, to moment, to przełożymy to tak, jak miało być.